Cześć, witajcie serdecznie, ze mną jest Bartek oraz Maciej. Porozmawiamy sobie o Nintendo Switch Lite, było zapowiedziane na kanale. Teraz sobie z chłopakami omówimy, po co w ogóle Nintendo wprowadza na nowy rynek nową pomniejszoną konsolę. Powiem e, w skrócie, powiem, o czym mówimy. Będzie nowa konsola Nintendo Switch, która zadebiutuje dwudziestego września dwa tysiące dziewiętnastego roku w cenie sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, e, czyli około dziewięćset złotych, zobaczymy. I tak, nie możemy odłączyć Joy-Conów, konso-, konsola nie będzie już, nie ma-, nie możemy jej wsadzić do stacji dokującej, będzie tylko przenośna jak trzy D S-y, jak PlayStation Vita, nie podłączymy sprzętu właśnie pod telewizor, e, Joy-Cony nie posiadają już H D Rumble oraz nie zos-, e, nie została zamontowana kamera, czyli brak wibracji oraz sensor podczerwieni wykrywający kształty oraz odległość. E, sprzęt ma mniejszy ekran niż hybrydowy odpowiednik, pięć i pół cala kontra sześć przecinek dwa cala. No i co? To jest tak w skrócie, więcej, tak, więcej informacji odnośnie tej konsoli, bo tam jeszcze w różnych wariantach kolorystycznych i tak dalej, w prawym ru-, w prawym górnym rogu lub pod koniec filmu.
A rozdzielczość zostaje ta sama.
No i co panowie, może od Maćka zaczniemy, bo on jest fanem większym niż my, switchowy chłopak.
Switchowy gość.
Maćku, po co nam dwadzieścia pięć procent mniejsza konsola, której nie wsadzimy do stacji dokującej?
To znaczy, wiesz, patrząc na to, że no, Switch, on jest przenośny, ale jednak przez to, że Joy-Cony są odłączane, to po pewnym czasie czujesz takie chybotanie. Switch się czuje pewniej w doku, no bo jak jeżeli nie dokupisz na przykład ochraniacza czy czegoś innego. To raz. Dwa. Dzieciaki, dzie, dzieciak, dziecku bardziej kupisz Switcha Lite, który jest zbity, który jest mocny jedną bryłą, niż, niż e, Switcha normalnego, gdzie można na przykład, gdzie dziecko może gdzie wsadzić Joy-Cony i
Jedną bryłą.
Okej, dobra, ale no to ja mam tutaj ci powiem tak, ale tu mogę grać tak i mogę grać i tak.
rozwalić.
To tu mi tylko daje możliwość dodatkową podłączenia do telewizora, co jest fajne.
Poza tym pamiętajmy też, że o to właśnie chodziło, nie?
Tak, o hybrydę.
Chodziło o to, żeby o hybrydę. Teraz tej hybrydy rezygnują, ale my chyba, panowie, o tym mówiliśmy, po co to robią. Tu chodzi o to, żeby ta konsola zastąpiła trzy D S a.
I żeby była pod dzieci.
Masz, będziesz miał dwie, będziesz miał dwie wersje, będziesz miał dwie wersje tego. Chcesz mieć tylko przenośną konsolę, kupujesz Lite'a. Chcesz dalej mieć konsolę hybrydową, kupujesz normalnego Switcha, tak?
Dokładnie, to jest proste. Dla mnie, dla mnie osobiście pytanie zostaje tak, czy Rumble zostanie zastąpiony mniejszymi wibracjami, czy kompletnie nie będzie wibracji?
Pamiętajmy, że w ogóle, e, Nintendo Switch jest pierwszą, jak się nie mylę, konsolą, która ma wibrację, e, jako konsola.
Przenośna, tak.
Tak, jako przenośna konsola, oczywiście, no tak.
Tak.
Tak więc jakby zostawili, to byłoby fajnie, tak?
Tak, myślę, że to było takie obcięcie pod tytułem z, może zmienili płytę główną, bardziej, żeby wykorzystać to, że się Joy-Conów nie odłącza.
Ale pytanie, jakie wibracje? No bo jak tutaj już nie będzie tej technologii H D Rumble, na którym się opierały te wibracje, no to co, zastosują zwykłe silniczki jakieś?
Myśl, myślę, że
Mogą tak, takie małe jak masz na triggerach w Xboxie.
nie my,
Wiecie, o co chodzi.
Wiemy, o co chodzi, tak, wiemy, o co ci chodzi.
ale tak coś mi się wydaje, że kompletnie oni zrezygnują z wibracji.
Mhm.
Jeszcze jest na przykład pytanie, czy będzie S D karta. Bo jak nie ma już trybu, jakie to jest przenośna konsola, to nie wiadomo, czy ma stopkę i gdzie wsadzić S D kartę.
Mm. E, nie mam tutaj teraz dokładnej informacji, ale wydaje mi się, że tam można wsadzić chyba... E, a czy nie, ile tam ma wbudowanej pamięci?
Szczerze...
trzydzieści dwa.
Szczerze...
Ale nowa, nowa kiedy ma, y, ile ma mieć?
Nowej chyba...
A nie jakoś tam ona nie ma mieć więcej giga?
Może, ale to...
Eee, Tomku, tego nie wiem.
Nie wiem, nie wiem.
Te, ja tego nie wiem, ale wydaje mi się, że raczej wątpię, żeby zrezygnowali z portu na kartę pamięci w takiej sprzęcie.
Tak, o...
To tak trochę...
trzy D S-y miały, to jest, to jest ważna rzecz.
Pamiętajcie, że karta e, powiększająca pamięć zawsze daje tutaj w szarej strefie możliwości
Możliwości działania, no.
Ale nie, nie, słuchajcie, to jest bardziej tak, zawsze to było hakowanie przez norm, przez cartridge'a, przez cartridge, przez baterię, przez S D kartę, one są już tak zabezpieczone, tak są szyfrowane dane, że to...
działania. Przez baterię i tak dalej. Zgodzę się. Tak myślisz?
Tak, no... No tak.
Tak nam się może wydawać, nie? A jak będzie w rzeczywistości, no to tego nie wiesz.
Ogólnie to, co, to, co mi się na pewno podoba, to jest to, że ona będzie więcej trwała na baterii.
Tak, no z, tak, jak najbardziej. Ona będzie bardziej trzymała na baterii. E, I tutaj mam, starczają na trzy siedem godzin pracy. Podstawowa wersja to dwa i pół do sześciu godzin maksymalnie. Tutaj mamy trzy siedem.
Czyli jakieś dwadzieścia, jakieś dwadzieścia do trzydziestu procent więcej.
To jest też chyba zasługa tego, że będzie co?
No.
Mniejszy wyświetlacz i wyświetlacz yy, prawdopodobnie też tutaj będzie zastosowany ten, co ma być w wersji dwa zero zwykłego Switcha zastosowany.
To na pewno.
Yy.
Raczej ja bym to nazwał jeden kropka pół, bo to dwa zero to byłby pewnie jakiś Switch Pro.
Mhm. Rewizja dwa. Po
Tak.
A słuchajcie panowie, jak to było?
prostu rewizja druga.
Bo ja słyszałem, że zwykły Switch też ładował te Joy-Cony. Jak je
Mhm.
Zgadza się, tak.
podłączyliśmy, ładował, ładował.
Tak jak teraz się ładują.
Więc może ten czas, ten czas właśnie dlatego, a tu udało im się zaoszczędzić, że one są zintegrowane, to jakoś mniej, mniej też pobierają, bo nie muszą być ładowane, więc może też ta bateria stąd wynika, że dłużej będzie starczyć, tak?
Tak, że one po prostu są na płycie. Tak, to co jeszcze...
Ale wiesz co, Maćku, yy, powiem Ci tak, no kupujemy Nintendo Switch Lite'a, ale jak chcemy pograć w Mario Party na przykład, muszę kupić oddzielnie teraz Joy-Cony, żeby grać w to.
To zna-, to znaczy, powiedzmy sobie szczerze, Mario Par-, Mario Party, Mario Kart na cztery osoby to traci sens na lajcie.
Traci.
No bo no Mario Party, wyobraź sobie, wszyscy stoją przed tym małym ekranikiem.
No nie, no jest, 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 jest bez sensu, to trzeba...
No, no to jest bez sensu. Dlatego...
Panowie, mówię, trzeba to po prostu ograniczyć i zrozumiecie ten fakt.
Ale no już grając w Dooma fajnie, tak? Bo...
Trzeba, panowie, chodzi o to, ten y, Switch Lite powstał właśnie po to, żeby zastąpić trzy D S a, bo oni nie chcą się bawić w trzy D S
Tak.
Tak, dokładnie.
a, nie chcą mieć dwóch systemów. Nie opłaca, to jest mądry pomysł.
I to jest dobre.
Nie opłaca się robić tych samych gier.
Pod gier na jedną i na drugą na przypisywanie, więc tylko o to chodzi.
Tak, tak.
Zauważcie, że już dwa D S-y, trzy D S-y zostały dawno już trochę zap- zapomniane.
To znaczy wyszedł jeszcze...
Tych gier...
Wyszedł jeszcze Luigi, to to to.
Ale to nie jest to wsparcie, Maciek, ale to nie jest wsparcie co
Okej.
No nie jest.
kiedyś, więc trzeba po prostu zrozumieć, że grupą odbiorców mają być, za, zamknęli, ma, nie będzie już dwa D S-a, trzy D S-a, będzie...
Zepchnęli to, no. To przepraszam, że ci przerwę, to tak jak kiedyś PlayStation powiedział, my cały czas Vita wspieramy. Cały czas jest wspierana, ale gier nie ma.
Tak, jako remote play do czwórki, tak, jako remote play do czwórki wspierają, no, że sobie
<laughs> Tak.
Tak.
możesz pograć na remote playu. E, ale wracając do tego, no to też pamiętajcie, że mówiliśmy już o tym dawno, że tak będzie. Mówiliśmy sobie, że oni chcą zastąpić po prostu trzy D S-a tym Switchem. E, pewnie chcą też, panowie, pewnie chcą też wyeliminować, pamiętajcie, że cały czas jest problem z Joy-Conami, nie łączą się, zrywają, wyrywa, wyrywają się te bolce, to co Maciek mówił,
I to jest akurat...
Tak.
zaraz to się chybocze, więc też chodziło o to, żeby poprawić jakość wykonania tego urządzenia, żeby ludzie mówili, żeby ludzie mówili, że to już jest fajnie wykonane, że tu nic nie lata.
No, i tak już jest rewizja Joy-Conów teraz.
Ktoś tak będzie wolał. Ja osobiście jak usłyszałem, że ten Switch Lite wychodzi, to szczerze się zainteresowałem tą konsolą i jest duża szansa, że ją kupię, bo mi zależy tylko na konsoli przenośnej.
Tak.
Nie chcę jej dokować, nie chcę jej mieć na telewizorze, a chcę ją mieć zabrać ze zawsze mieć ze sobą te Joy-Cony razem. Mi się oczywiście ten koncept podoba, a to, że nie zagram w Mario Party czy coś, trudno, jestem w stanie to
Party.
Teoretycznie możesz zagrać, ale teoretycznie...
zaakceptować. To znaczy, cie-,
No nie, nie możesz.
Nie, to nie ma
ciekawe jak...
Bo ciężko, bo musisz się koncentrować na małym wyświetlaczu.
sensu. Tak.
Bo zobaczymy jeszcze, jak oni, oni to rozwiążą. Pamiętajcie, że to jest Nintendo, oni zawsze mają jakieś genialne pomysły, o których nie
Ale...
Tak.
mówią wszystkim i w dniu premiery może się okazać, że jest jakiś myk, jest jakiś patent na to.
Maćku, ja ci powiem tak, że tam jest U S B typu C, a teoretycznie z U S B C można przejść na H D M I i mogą dać taką możliwość.
No przecież z tego, z tego korzysta Switch i smartfony przecież.
Ze wszystkiego, słuchajcie.
Dokładnie.
Z typu C możesz zrobić wszystko. Możesz dać energię, możesz dać obraz, możesz dać dźwięk.
Tak więc może i w małym też można podłączyć to, będzie można
To znaczy, wiecie co?
Myślę,
podłączyć do telewizora.
Może, może być tak zrobione, że albo Nintendo to zablokow- zablokuje software'owo, albo po prostu tego nie zablokuje i po prostu ktoś zrobi doka.
że wyjdą jakieś przejściówki i ktoś mądry to... Specjalnie...
Ale po co mają to blokować? Tak na roz-, zdrowy rozum.
No bo zobacz, jeżeli załóżmy, że będzie miał inną, inną budowę i tryb będzie na... I tryb na lajcie jest ustawiony tylko pod tryb przenośny. Nie ma innych obsługi. Jeżeli podłączysz pod telewizor, konsola dostaje...
No.
Konsola może dostać takich obrotów, do których nie jest przygotowana i może na przykład um,
Nowe może nowe.
To nie mo-, niech ma jakieś hamulce od razu
spłonąć.
To znaczy
zabezpieczające.
To
nie, Maćku, ja myślę, że to...
Niech oficjalnie tego mogą nie wspierać, po prostu.
Też...
Chińczyk zrobi kabel i tyle.
ale to może być w ogóle, wiesz, inne chłodzenie, bo jeżeli masz tylko konsolę w handheldzie, to ona ci się tak nie będzie grzała jak ten.
Dokładnie tak.
Dlatego wiesz.
Poza, poza tym też wracając do tego, wydaje mi się, że też Switch nowy dostanie troszkę lepszą architekturę. Fajnie to zmieszczą. Pamiętajcie, że jak wychodziły nowe modele czwórek, trójek, Xboxów, to zawsze, zawsze było tam delikatne podkręcenie albo zmienione w nowszej technologii.
No zawsze taka cicha rewizja.
Pamiętajcie, był Xbox, który miał Jaspery, Falcony i coś, i coś tam się...
Ale tak jest w obecnej generacji, w poprzedniej nie do końca tak było. Nie do...
No było, bo w trzysta sześćdziesiąt już miałeś zmiany w płytach głównych i w
trzysta sześćdziesiąt.
Dodanie H D M I, dodanie karty Wi-Fi.
Dodanie H D M I, karty i miałeś też technologię, w jakiej jest schłodzony.
Dobra, no okej, no.
Miałeś Jaspery, miałeś Falcony, że tam się to zmieniało.
Tak. Było, było, tylko że to po prostu było tak, my to wykopaliśmy, ludzie, fani to wykopywali, a tak to była cicha rewizja.
Ale bardziej na, nadal jest to ekonomiczne e, podejście z każdą nową taką rewizją
Tak.
Nie, panowie, zawsze jest tak, że się ucina.
Elite.
Ucina się, ucina, żeby to było jak najtańsze, ale robiło dalej to samo.
Zobaczcie Vita, jak obcięli na gorszy wyświetlacz L C D z OLEDa.
No. Ale za to ten drugi model ma normalne H D M I, a, e, normalne U S B, a nie ma żadnych wymysłów.
E, tak, zgadza się. No i po, powiem wam tak, że jako posiadacz Nintendo Switch miałem problem, że jak gram sobie przenośno, przenośnie, to jeden z Joy-Conów mi się na przykład odłączał teoretycznie, a był cały czas do,
Zrywał, ale...
Tak.
przymocowany.
Tomek, ale to jest światowy problem.
Musiałem wymienić zupełnie, słuchajcie, Joy-Cony na nowe i tego problemu nie ma.
Mhm.
Ale słuchaj, ale tamte poprzednie Joy-Cony na drugiej konsoli działały bez zarzutu. O co chodzi?
Może, no, może to jest problem z softwarem, czy chcesz.
Nie mam pojęcia.
Ale to jest...
No ale tutaj już tego problemu nie będzie. I wydaje mi się, że te właśnie Nintendo Switch Lite są dedykowane dla posiadaczy trzy D S-ów.
Tak jest.
To jest ten odbiorca.
Tak.
No tak, zgadza się. Tomek,
Dokładnie.
I ogólnie...
to gościu, który miał trzy D S a, on nie chce, on nie chce dokować konsoli, bo to mu jest niepotrzebne. On tą konsolę chce mieć mniejszą, zabrać ze sobą, solidniejszą, więc mówię, to tylko chodzi o to, żeby nie robić gry na dwa systemy, żeby mieć jeden system, skupić się i tyle.
On chce mieć solidniejszą.
Będą mistrzami w konsoli przenośnej.
Dla mnie, słuchajcie, dla mnie to jest najlepszy deal. Chcesz, kupujesz sobie konsolę hybrydową, bo ja sobie lubię usiąść w domu.
Bardzo fajne. Ja jestem zadowolony.
Mnie tylko jedna rzecz irytuje. Bo patrzcie, i tutaj właśnie w Lite wychodzi, jak bardzo słaba jest infrastruktura online Nintendo. Ogólnie jeżeli chodzi o jakość se-, serwerów, nie narzekam, bo teraz jako że gram z internetu na telefonie, w Monster Huntera, w Splatoona, wszystko sobie tnę i nie mam żadnych lagów. A to jest jednomegowy internet, więc to jest całkiem okej.
Mhm. Ale to, to już wiesz, to już dawno wiadomo, że na słabym internecie pograsz na każdej konsoli.
Ale tak, ale wiecie, ale to jest fajne, ale to, że na przykład...
Prócz radiowego, jeżeli ktoś ma radiowy internet, to nawet nie pogra sobie w bierki online, no.
Tak.
Ale to, że na przykład nie ma, nie było chmury od początku, co widać. Bo na przykład ja bym sobie poszedł, kupił Lite'a, jedną miałbym w doku, Lite'a miałbym zawsze przy sobie, gdybym wiedział, że wracam do domu, Lite'a wyciszam i od razu moje save'y idą do głównego.
No ale to wy, powiem ci, to powinno być, mam nadzieję, że oni na to wpadną, bo to jest taka...
Znaczy panowie, moim zdaniem,
Nie, ale nie, bo słuchajcie, bo chmura jest, tylko że chmura nie działa ze wszystkimi grami.
wiesz, w czym jest problem?
No to właśnie niech zacznie działać.
I to jest najgorsze.
Wersja Lite powinna mieć odbiornik L T E, moim zdaniem. Powinna mieć.
Tak jak Vita.
Dokładnie. No tylko, że tam było trzy G, ale to inne
Ale
Nie, panowie, ale,
czasy były.
nie, wiesz co?
wysta- ale wystarczy tylko...
Żeby synchronizować na przykład taką chmurę.
Ale wiesz, Tomuś, to jest bez sensu, bo sobie puszczasz w telefonie, wrzucasz sobie
E...
Ale, wi- ale wystarczy Wi-Fi, wystarczy Wi-Fi w tym urządzeniu i, i automatyczna synchronizacja,
tethering i masz to samo. Tak.
Dobrze, ale Wi-Fi nie masz wszędzie.
no.
Ja wiem, że ty będziesz chciał udostępniać przez telefon.
No ale tak jak Maciek mówił w, w domu, nie?
No w domu tak.
A to, bo wiesz, bo powiedzmy sobie szczerze, to L T E, ono jest fajne, tylko że to jest taki już zbytek, taki wiesz, zbytek rzeczy. Na przykład ja bym chciał w Lite Bluetootha.
Ja bym chciał sobie przypiąć słuchawki, sobie grać bez kabla jak na Vicie.
E... Słuchaj, ale jak już to ma być tylko i wyłącznie konsola przenośna, chciałbym, żeby była bardziej multimedialna. Dlaczego ja nie mogę Netflixa chociaż sobie tam aplikację zainstalować, pościągać filmy i oglądać w podróży?
No, to prawda.
Jak na głupim telefonie. To jest, to jest już takie normalne już.
Mnie w ogóle, to znaczy, mnie...
To znaczy tak, oni powinni, powinni w to wejść.
Tam nie ma przeglądarki internetowej, no.
Tak. To znaczy przeglądarkę internetową wszyscy wiemy, dlaczego nie ma. Bo każda konsola Nintendo, która miała przeglądarkę internetową, była hakowana przez tą przeglądarkę.
Okej, ale co mnie to obchodzi? Ja hakerem nie jestem, jestem zwykłym użytkownikiem i dlaczego mam dostawać baty za to?
To, to znaczy, wiesz co, powiedzmy sobie tak, przeglądarkę i tak te przeglądarki konsolowe, one są za przeglądarkami w telefonie.
Ja wiem, no.
To raz. Dwa. Prawda, Netflix powinien być, H B, H B O, Netflix,
No, no, jakieś aplikacje.
Apki, apki powinny być, H B O Go,
Amazon.
Aplikacje powinny być.
Netflix i te sprawy.
Tym bardziej jak jest YouTube. Jeżeli jest YouTube, no YouTube jest.
Dokładnie. I YouTube powinien być, no. No tak, no YouTube jest. No to powinny być dokładnie.
No jeżeli jest YouTube, to inne też powinny być. I to my...
Zobaczymy, może słuchajcie, wszystko przed nimi, może, może to do, dorzucą, nie?
No bo słuchajcie, i tak, ja nie wiem, ta konsola się...
Chociaż ja jestem zdania naprawdę, powiem wam tak. Chcę aplikację, to mam telefon.
No, no właśnie, no właśnie o to chodzi.
Konsola to ma mi służyć do grania i tyle. I tyle.
Bo zobacz Tomek, tak.
Ja nie chcę.
Okej, Bartku, masz rację, ale jak ja już wniosę go ze sobą, Nintendo Switch, to już wolę obejrzeć film na większym wyświetlaczu niż na telefonie.
No, na telefon, no.
Który mi baterię zżera, a telefon wiadomo, jest bardziej po...
A nie każdy telefon ma, a nie każdy telewizor ma T V.
Jak już masz, tak czy siak masz go ze sobą, to już gdzie obejrzysz film?
Ale, ale Tomku, pewnie, że zawsze mieć, masz rację. Zawsze jest fajnie mieć w jednym urządzeniu więcej niż mniej.
No dokładnie.
Tak. Ale na przykład wiesz, jaki Tomek jest plus tego?
To jest racja.
Zobacz, na Playaku system zajmuje ci ten jeden giga RAM. Na tym starym Playaku trochę więcej, bo używa tego o systemie operacyjnym.
Ale mówisz o systemie, no, no.
Na Xboxie tak samo zabiera kloc. A wiesz, ile zajmuje cały na Switchu? czterysta mega. I to jest, i to jest plus.
Tak, ale on jest... Mogę powiedzieć, że on jest nawet ułomny, wiesz?
Powiem ci tak.
<laughs>
Ale zobacz.
<laughs>
Ma downa.
Ale nie, on jest, ale on, słuchaj, on jest tak bardzo prostolinijny, ale zobacz.
On jest ułomny, ten system, moim zdaniem.
Nagrywa, nagrywa. Edycję filmów też masz. I ci, i edycja filmów jest prosto z systemu, a nie otwierasz aplikacji.
Nie no, to jest fajne, że jakby to, co masz, to masz, to, co masz mieć, to masz w konsoli, no.
Że jest lekki. Tak. I to jest, i to jest tyle.
Kiedyś nam to do szczęścia wystarczało.
Tak, dlatego wiesz, ja bym chciał mieć Netflixa czy tego, ale jeżeli sobie, ale jeżeli na przykład mogę sobie wziąć, jeżeli za to miałbym mieć bardziej system, który byłby wolniejszy, no bo słuchaj, on jest super responsywny, tego nie powiem, że nie jest.
A teraz nam się...
No jest, no.
No to ja wolę super responsywny system bez bajerów.
Instalacja update'ów tak samo, pięknie to przychodzi, szybko, łatwo.
Tak, i do tego, i słuchajcie, to, że trzydzieści dwa giga na Switchu, to wydaje się mało.
Ale to mi sta... Nie, powiem ci tak, jeżeli ktoś nie kupuje gier cyfrowo, Potąd mi starczy.
No, no słuchajcie, te...
Instaluję każdą grę, nie mam nawet żadnej karty S D zainstalowanej, a mam kilkanaście gier kupionych cyfrowo, jak dumy i nie mówi mi nic o pamięci.
Tak, i słuchajcie, ja, ja dopiero teraz, jak sobie chciałem przetestować D C Online i inne, do, bo D C Online zajmuje dwadzieścia cztery giga.
Naprawdę, jest...
To to już jest tak masywnie.
No jest, no.
Ale słuchajcie, ale tak, update'y do Zeldy, do wszystko, to ma malutkie update'y. To ma malutką instalację, jak tam jest jeden giga, to jest naprawdę świat i ludzie, gra działa.
Dobra, zadajmy sobie pytanie, jak już będą dwie konsole na rynku, która wam myślicie, że będzie się lepiej sprzedawać? Która się będzie lepiej sprzedawała?
To znaczy tak, ja boję się, że mnóstwo takich graczy, która się waha, oni będą czuli tak sobie powiedzmy, może poczekam na tego Switcha Pro.
Ja, ja znam taką jedną osobę i...
Ale Nintendo Switch Pro to będzie now, po prostu nowa generacja, moim zdaniem, jak już o tym mówimy, będzie nowa generacja, wyjdzie PlayStation pięć.
Ona powinna wyjść tak w połowie.
Moim zdaniem, jak już piątka wyjdzie, to już jest szybko, to jest za rok, panowie.
No to już zaraz, no.
Będzie piątka, Xbox i wtedy niech to robią.
To rok, dwa, rok, dwa lata wyjdzie ten.
I, i w tym momencie przechodzimy na nową kon- generację konsol.
Ale jakby, czyli skupmy się na tych dwóch, tak?
Tak.
Tak, na razie się koncentrujemy na tych dwóch.
No to na tych, no to na tych dwóch myślę, że to tak naprawdę zależy od tego, jak...
Cena, pamiętajcie, no tysiąc oficjalnie ile kosztuje teraz? tysiąc pięćset nadal, nie?
tysiąc trzysta pięćdziesiąt goła konsola.
tysiąc trzysta.
No, tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych, tutaj tysiąc złotych, trzysta pięćdziesiąt złotych różnicy.
No to już za to można sobie kupić etui i jakąś gierkę.
Tylko patrz, typowy Kowalski będzie tutaj trzysta pięćdziesiąt złotych więcej, mogę do telewizora podłączyć, nie muszę już e, kupować później Joy-Conów i jakichś innych e, dupereli. E...
Ale typowy Kowalski nie będzie miał takiego myślenia, że dopóki ty mu, sprzedawca mu nie powie o tych Joy-Conach, to on o to nie wpadnie. Więc moim zdaniem, Tomku, to będzie tak. Ta, ten, ten drugi Switch Lite będzie miał wzięcie, on będzie moim...
To by... Na komunie inne.
Tamten się będzie dalej sprzedawał w swoim tempie, ale ten go będzie gonił.
Wiesz jak to będzie?
Ten go będzie gonił.
Przyjdzie Janusz i powie, proszę pana, czym się różni jeden od drugiego. Ten można podłączyć do telewizora, tego nie można. I tyle w
Tyle.
I tyle, i tyle w temacie.
tekście. A, i różnica, on już se przekalkuluje. Wiesz o co chodzi.
Albo nawet, stary, nawet będzie tak. Chcę przenośną konsolę. Nintendo Switch Lite.
Proszę.
Dziękuję, do widzenia.
A ta czym się różni? Tą dodatkowo można do telewizora podłączyć. A, wezmę tą tańszą.
Nie, to nie.
Tak.
Dokładnie. Moim zdaniem cena, taniość i to, że jest ten... No oni dogonią. Pamiętajmy, że trzy D S-y, dwa D S-y to są jedne z najlepiej sprzedających się konsol. Na pewno lepiej się sprzeda- sprzedały i sprzedawały niż Switch do tej pory. Chociaż Switch w ogóle wiadomo, że się świetnie sprzedaje.
Nie no, Switch w ogóle już chyba czterdzieści? Już do czterdziestu dogania?
No tam powyżej trzydziestu na pewno ma skubaniec, Xboxa goni ostro. A ja myślę, że to wystrzeli równie dobrze.
No bo słuchajcie.
W Japonii to mega wystrzeli. Myślę, że Japończycy spokojnie sobie powymieniają.
Tak, Monster Hunter, mo-, idzie sobie
Ale
Oni sobie to powy-, oni sobie to
Monster Hunterka.
panowie, właśnie, kolejne pytanie.
powymieniają.
Czy posiadacze już Nintendo Switch kupią drugą konsolę?
Jasne, że tak.
Ja bym kup-, ja bym ją kupił
Wymienią.
Jakbyś miał pieniądze.
przez tą chmurę.
<laughs>
Nie, no przez tą chmurę.
Przez chmurę.
Jakby, jakby chmura była dopracowana na każdy save, to bym kupił.
Słuchajcie, to jest, to jest pytanie podstawowe, jak często podłączasz ją do telewizora i co dla ciebie, wiesz Tomek, to wszystko są potrzeby, nie?
Ja ci powiem, e, ja jestem akurat taki, że gram Połowę tu, połowę tu. Jak mam z Jamesem sobie usiąść, pograć sobie w Mario Party, no to gdzie, jak nie lepiej, jak na telewizorze,
No tak. Ja to tak.
To, to racja, ale mówię, z drugiej strony wiesz, dużo osób kupiło Switcha tylko dla trybu przenośnego, a dla nich hybryda była przy okazji i pewnie nie korzystają z telewizora.
nie?
A teraz jak mają, no, a teraz jak masz możliwość mieć lepiej wykonaną bryłę, fajniejszą, e, więcej bateria i nie,
Tak, znam takie osoby.
Mniejsza, bardziej zgrabna, tak?
dokładnie, i nie jest ci potrzebna ta telewizja, to moim zdaniem masa ludzi wymieni tą konsolę.
To znaczy może nie tyle wymienić, co po prostu sobie kupić, żeby jedna była w doku.
No słuchaj, to wszystko zależy kto ile ma kasy.
No ale to widzisz, ale i tutaj znowu wracamy do tych save'ów, że jak ja tu gram, to nie mogę przenieść we wszystkich grach przez chmurę bezpośrednio już do wersji live.
I ja... Tak. Tak, i to, i to, i to, i to mi, i to,
To jest
No i moim,
to
duży ból.
to jest duży ból, dlatego tak jak wam mówię, wolą, sprzedadzą sobie zwykłego Switcha za osiem stówek, dołożą stówkę i kupią sobie.
jest duży ból. Mnie ciekawi, czy na przykład wyjdzie ten, czy wyjdzie odtwarzacz muzyki. Tak jak było, tak jak było w trzy D S-ach. No bo w japońskich szkołach bo dzieciaki mogą brać tylko trzy D S-y, nie mogą wziąć telefonów.
Nie wiem, ciekawy jestem.
Więc słuchały muzyki na trzy D S-ie, więc myślę, że niedługo wyjdzie.
Maćku, ty jesteś bardziej switchowy, powiedz mi, ile mogę mieć przypisanych urządzeń do jednego konta na Switchu?
Mm, no słuchaj, ja mam... Ja mam konto znajomych.
W sensie to jest, chodzi Tomkowi pewnie o to, że dzielisz się z kontem kimś na przykład.
No. D- dokładnie. Cho-
I z iloma konsolami możesz się swoim kontem.
Wiesz co? To znaczy tak, ja się...
I na Playu, na Xie masz po dwie, nie?
No, co, co...
Jedną przypisujesz jako domową, a ktoś chce drugi z tej konta.
Czy ja mając Switcha, tutaj mogę sobie po prostu mieć konto
Mhm.
Czy jak Tomek kupi Switcha, dokładnie, jak
i bez problemu mini, tak.
No słuchaj, no ja mam...
sobie Tomek kupi Lite'a, to czy będzie mógł sobie...
Słuchaj, ja mam konto, ja się wymieniam ze znajomym, bo znajomy ma inny gust, ja mam inny gust.
No.
Wymieniamy się, wymieniliśmy się kontem i bez problemu gram o, na mo-, tak, jednocześnie, więc to nie ma
Jednocześnie. O to mi chodzi, dokładnie.
Czyli jest zalogowane w tle, jak na dużych konsolach.
problemu. Tak. Więc to nie ma, nie ma problemu, żeby właśnie mieć takiego lighta pod orędziu, ale tak, my to, my to jako fanatycy to pewnie sobie jakoś, no Bartek pierwszy raz, a my to pewnie sobie jakoś go dorwiemy jakoś tam, złapiemy jakoś.
No, na pewno do testów y, konsolę będziemy mieli, przetestujemy ją, jak staram się też, żeby mieć wersję dwa, y, no, poprawioną zwykłego Switcha.
To poprawioną.
No ale co panowie, jeszcze wracając do tematu, to co, żegnamy się tutaj z, roz, z rozdzielczością e, Full H D na, na deku.
Full H D. No.
No bo tutaj tylko siedemset dwadzieścia nam e, wyświetlacz daje.
I Tomku, ten wyświetlacz, widzisz, ja...
Jest padaczny na dzisiejsze czasy.
No, Tomek jest?
Jest standardem. Nie to, że jest chujowy, ale już mógłby być lepszy ten wyświetlacz.
<laughs> Tomek, ja ci to wytłumaczę. Naprawdę to jest trochę przerost tego wszystkiego, co ludzie teraz chcą. Mnie śmieszy, że ktoś przychodzi do mnie kupić sobie monitor dwadzieścia cztery cale i chce cztery K.
Ale dlaczego? No. Dlaczego?
Niepotrzebne.
Mu jest to.
Zobacz, jaką mam rozdzielczość w telefonie, jaką ty masz rozdzielczość w telefonie.
Wysoką i ci jest niepotrzebna.
Ja u siebie mam dwo-, ja u siebie
Nie jest mi potrzebna.
Wiecie, że, ale wiecie, że nam by w telefonach wystarczyło Full H D
mam wysoką jak widzę.
Full H D, tak.
spoko, spokojnie.
Pewnie, że tak.
Im wyższą rozdzielczość masz, tym mniejszy tekst, mniejsze czcionki, bateria szybciej się wyczerpuje.
Bateria szybciej się drenuje.
Dlatego zmniejszyłem rozdzielczość na telefonie, żeby bateria mi nie żerała.
To jest
A ja na przykład u siebie nie mogę i to mnie irytuje.
e,
Po co mi dwa K w telefonie?
Ale na Switchu y, jako sześć i dwa cala, no to fajnie już te Full H D, żeby naprawdę było.
minimum, tam, ta, ta konsola powinna mieć minimum Full H D, wyższa rozdzielczość jest nie jest potrzebna, ale też moim zdaniem, tak jak właśnie
Tak.
Ale drugie, czy gry w ogóle obsługują nam Full H D, bo po co nam matryca Full H D, jak gry nam nie dają Full H D.
oglądałem, tak, jak nie, obsługu-, nie obsługują. Słuchaj, dla mnie, dla mnie niech oni się skupią na siedemset dwadzieścia
Żeby w menu, w menu było.
Tak.
p, bo przy tej wielkości matrycy nie jest
Może masz rację.
I tak to jest, tak to jest najładniejsza gra przenośna, konsola
ci, nie jest ci, nie jest ci więcej potrzebne. Nie
Tak więc
przenośna i tyle.
jest ci potrzebne, no.
słuchajcie, czekamy na Wiedźmina.
Mhm.
E, czyli jesteśmy jednego zdania, że Nintendo Switch Lite jest potrzebny i
Tak.
Jest potrzebne, bo mówię, ja Switcha miałem, kupiłem go dla Zeldy, Zeldę skończyłem, potem faktycznie sprzedałem tą konsolę, ale takiego Lite'a bardzo chętnie sobie bym kupił, dlatego żeby pograć w wiele fajnych gier.
fajnie, że wychodzi.
No bo teraz jest szawał.
Podoba mi się, że się zaczęło też wsparcie tych, wiecie,
Third party.
A, przepraszam, najważniejsza rzecz, znaczy dla mnie, będzie krzyżak.
third party, że się po...
No będzie krzyżak.
Będzie krzyżak na Lite.
No to już, no to już dziękuję, dobranoc, mnie już przekonaliście, no.
Tak, a nie jakiś tam...
Ale słuchajcie, bo po co, po co ma być ten koślawe coś, jak wiesz, i, ale wiecie co by mogli zrobić? Ja bym kupił Joy-Cona z krzyżakiem.
Może wiesz, wydadzą, jak to...
Wiesz, mo-, może to wejdzie.
Maciek, to jest potrzeba matką wynalazku. Jeżeli się ukaże,
Ale do tego masz pada Pro, tak samo. On dwie i pół stówy kosztuje, tak więc tutaj by uśmiercili jedno tak naprawdę z drugim.
Ja też mam Pro. Pro jest spoko.
no nie ma co łączyć, tak?
Nie.
Pro, pro, nagle by ludzie...
Tak. Chcesz? No to masz Pro.
Ale, wie, ale wiecie co, ale ogólnie trzeba powiedzieć, że Lite jest wydany w super momencie.
Dokładnie.
Zobaczcie, przed chwilą był Fire Emblem. Rewel-, rewelacyjna gierka. Teraz wychodzi Astral od, od Platinum Games. Potem Pokémony. Naprawdę, to jest idealny moment do wydania Lite'a.
Kiedy by tego nie wydali, to i tak by, i tak jest dobry moment, bo po prostu konsol przenośnych już nie ma, no więc trzeba to odświeżyć.
No, no. I w szczególności teraz między przejściem zaraz na generację za rok, bo jakby to było za rok o tej porze, to byśmy się za łeb złapali.
Poza tym, panowie, no jest... Poza tym jest końcówka roku, najlepszy czas. Wrzesień, październik, listopad, grudzień to są najlepsze rzeczy, kiedy można coś wydać, coś dać, bo wtedy jest rynek zbytu.
Tak. No ale wiesz, no Switch miał premierę w marcu.
Tak, trzeciego marca dwa tysiące siedemnastego roku zadebiutował Nintendo Switch.
Ale początek roku też jest dobry, najgorszy jest sezon ogórkowy.
Tak.
Panowie, dobra.
I lato, jak premiera trzy D S a.
Dobra, no to sobie powiedzieliśmy odnośnie Nintendo Switch. I tyle. Piszcie w komentarzach, drodzy widzowie, co o tym myślicie, jak się na to zapatrujecie, czy kupicie nową wersję Nintendo Switch. No bo my się zgadzamy, że jak najbardziej fajnie, że to wychodzi. No i pewnie też będziemy mieli. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiamy ciepło, cześć.
Cześć.